Kontakty Misiewicza i szefa M S Z Zbigniewa Rau na celowniku prokuratury, G W, Bartłomiej Misiewicz pod lupą prokuratury. Chodzi o kontakty z obecnym szefem M S Z. Prokuratura prześwietla kontakty Bartłomieja Misiewicza z szefem M S Z Zbigniewem Rauem. Sprawdza, czy w czasie, gdy Rau był wojewodą łódzkim, podjął się interwencji w sprawie dewelopera, z którą zgłosił się do niego były już rzecznik M O N, podała w środę Gazeta Wyborcza. G W podaje, że to jeden z wielu wątków, na które śledczy się natknęli, badając przekręty Polskiej Grupy Zbrojeniowej. Dochodzenie prowadzi prokuratura okręgowa w Tarnobrzegu. Misiewicz, a także inny były polityk PiS Mariusz Antonika, mają zarzuty działania na szkodę P G Z i płatnej protekcji. Akta oskarżenia w sprawie trafił w czerwcu do Sądu Okręgowego w Warszawie, podaje Gazeta Wyborcza. Ze śledztwa prowadzonego przeciwko Bartłomiejowi Misiewiczowi i innym podejrzanym wyłączono do osobnego postępowania między innymi wątki dotyczące powoływania się przez różne osoby na wpływ w instytucjach państwowych w celu załatwienia określonych spraw w zamian za korzyści majątkowe, przyznaje w korespondencji z Wyborczą prokurator Andrzej Dubiel, rzecznik prokuratury okręgowej w Tarnobrzegu, który, jak podaje G W, sam wykonywał czynności w śledztwie dotyczącym działalności byłego rzecznika M O N. O jakie wątki chodzi, śledczy nie wyjaśnia z uwagi na dobro postępowania. Zbigniew Rau był już przesłuchiwany krótko przed objęciem teki szefa M S Z dwa lipca dwa tysiące dziewiętnastego rok, w czasie gdy pełnił jeszcze funkcję wojewody łódzkiego. I choć z akta sprawy dotyczącej P G Z protokół z jego zeznaniami został usunięty, nieoficjalnie udało nam się ustalić, co interesowało śledczych, poinformowano. Jak podaje G W, Rau pytany był między innymi o to, czy podjął się interwencji w sprawie planowanej inwestycji spółki Central Fund of Immovables, kontrolowanej przez rodzinę Adama Kawczyńskiego. W imieniu biznesmena zgłosił się do niego Misiewicz, pisze Wyborcza, powołując się na informatorów znających kulisy śledztwa. Według nich Misiewicz poprzez Raua chciał dotrzeć do łódzkiej konserwator zabytków Aleksandry Stępień, podano.